Przetestowaliśmy chiński RAM w komputerze do gier. Zapewne większość z Was do tej pory nawet nie słyszała o marce Juhor i spokojnie, bo my też raczej nie. A to właśnie ich produkt trafił teraz na naszą platformę testową. W tym przypadku mamy dwie kostki D D R cztery po szesnaście gigabajtów każda. Ich prędkość to trzy tysiące sześćset megaherców przy opóźnieniach C L szesnaście. Mogą być zatem ciekawą alternatywą dla posiadaczy na przykład platformy A M cztery, którzy szukają czegoś bardziej egzotycznego. A jeśli lubisz technologię, to nie zapomnij o obserwacji. Pamięci Juhor od razu witają nas nietuzinkowym wyglądem. Mamy tutaj biały radiator, na którym wymalowano postać, która prawdopodobnie została żywcem wyjęta z jakiegoś anime. Możecie napisać w komentarzu, czy lubicie takie klimaty. Warto dodać, że całkowita wysokość modułu to zaledwie trzydzieści siedem milimetrów, więc nie ma raczej ryzyka wystąpienia kolizji z chłodzeniami powietrznymi. W testach wydajności chiński RAM wypadł zaskakująco dobrze. W grach niewiele odstawał od topowych modułów D D R cztery z taką samą prędkością i podobnymi opóźnieniami. Dużą zaletą produktu Juhor jest wykorzystanie kości Hynix D J R, które z aktualnie wytwarzanych modułów najlepiej się podkręcają. I widać to w testach, bo nam udało się przyspieszyć je do czterech tysięcy trzystu megaherców, osiągając tym samym o trzynaście procent lepszą wydajność. Po O C i optymalizacji chiński RAM okazał się nawet lepszy od popularnych D D R pięć o częstotliwości sześć tysięcy megaherców. Pamięć RAM od Juhor zakończyła test z oceną osiem na dziesięć. Aktualnie można ją sprowadzić z Chin za około dwieście pięćdziesiąt złotych. Waszym zdaniem warto?